W tym tygodniu trochę prac pielęgnacyjnych, ponieważ w następnym tygodniu mają być upały i nie będę już w stanie robić na ogródku. Wyplewiłam sobie wczoraj tutaj z tyłu, właściwie to naokoło domu, ale tylko po całym domem, bo nie zdołam tego ogarnąć tak szybko. Tutaj moja ścieżka, którą zaczęłam robić. No, niby ją skończyłam na tej... To jest łupek na podsypce bazaltowej. Ładnie siedzi, nawet się wygodnie po tym chodzi, ale później jak zrobiłam zdjęcia, to w domu coś mi nie pasowało i nikomu to się nie podoba i prawdopodobnie będzie to do rozbiórki. Jak widzicie, trawa tutaj, o ile w ogóle można to nazwać trawą, już mi usycha. Została spryskana. Ta z tyłu została wykoszona ładnie przez moją mamę. I już właściwie to trzeba by było ją skosić drugi raz, bardzo króciutko. No ale co do tej trawy tutaj spryskanej, no to niestety musiałam użyć środków, inaczej się nie dało, bo przecież nie poradzę sobie z wyrywaniem ani z plewieniem. No nie wiem, jakbym to miała zrobić ręcznie bez używania chemii. I to był warunek firmy ogrodniczej, która tu przyjdzie z glebogryzarką i ładnie mi to, no tą ziemię przekopie. Ale najpierw musiałam to spryskać, teraz czekam, aż uschnie i następnie będę grabić. To też trochę roboty będzie, bo tutaj będzie około no, z 200-300 metrów tej trawy. Może tak z góry się nie wydaje, no ale tak rzeczywiście jest. Po lewej stronie w schodach wygodnie się już schodzi. Tutaj mam jeszcze nawiezioną podsypkę i też coś będziemy tutaj próbowali zrobić. Zobaczcie, jak ładnie kwitnie ta azalia. Ma takie pełne, pełne kwiaty. I liście też ma takie przebarwiające się na czerwono. Te kwiaty to są takie jakby zatopione w tych liściach. Posadziłam sobie tutaj też różę. To jest Augusta Louise. Bardzo ładna róża to będzie. Tutaj jeszcze muszę trochę podsypać ziemi i dopiero wtedy nasypię tutaj kory. Tak to wszystko wygląda. Tutaj jeszcze będzie robione wzdłuż tych kamyczków obrzeże, prawdopodobnie z kostki granitowej, ale to dopiero jak zacznę robić tutaj ten trawnik z tyłu.
Jeszcze biała azalia od mojej mamy. W tamtym roku mi ją przesadziła ze swojego ogrodu. Ładnie z tyłu już rośnie. No właściwie tu mam dwa gatunki lawendy. To jest chyba największym okazem, jaki mam. Bo była najmniej przycinana. Wszystkie inne zostały bardzo krótko przycięte. Tutaj też jeszcze ten taras, nie patrzcie tak, tu brakuje kostki, tu coś, ale to chyba wszystko będzie rozbierane, cała ta opaska z tej kostki granitowej, bo wcześniej mieliśmy tu właśnie kłaść granit, ale chyba jednak tak nie będzie i to wszystko będzie rozebrane, a co do tego, co tu jeszcze położyć na tym tarasie, to się zastanawiamy. A tutaj właśnie jest ta moja ścieżka. I to wszystko tutaj po bokach miało być zasypane tym samym żwirkiem. I to by trochę wyglądało tak, taki skalniak. Po bokach byłyby miniaturowe iglaki. No i powiem Wam, że fajnie się po tym chodzi. Dosyć solidnie to siedzi. 6 godzin spędziłam robiąc to. I chyba wszystko będzie do rozbiórki. Trochę mi szkoda tego, no ale nie za bardzo pasuje to do całego założenia, do tej kostki. Może zrobimy jakieś takie obrzeża właśnie z kostki granitowej i w środek damy co jakiś czas ten właśnie łupek i zasypany żwirkiem. Może coś takiego. Albo z podkładów kolejowych takie stopnie. To wszystko po to, żeby się wyrównać do punktu 0, żeby było fajnie schodzić do trawnika i później przez trawnik aż do sadu w tamtym kierunku pójdzie kolejna, ta sama ścieżka. Tam do końca i tam resztą będę się dalej zajmowała. Fajnie bażanty chodzą i tak skrzeczą. Właściwie to jeden chodzi i nawołuje samicę. Widzę, jest tam z tyłu, ale wy go już nie dostrzeżecie. Teraz trochę pusto się tutaj zrobiło, jak już wycięłam te przekwitłe tulipany. Zobaczcie, jakie maki mają grube pąki. Są czerwone. Ładnie będą kwitły. I tutaj jakaś żurawka. Żurawek mam kilka. Takie żółte, pomarańczowe, jaskrawo żółte, bordowe, jakieś nakrapiane. Wiem, że są fanatycy żurawek, ja jakoś tak Za nimi, no są, bo są, ale nie są moimi ulubionymi roślinami. Natomiast bardzo lubię lawendę i mam jej dosyć sporo. Zawsze kupowałam w szkółkach, w szkołach, w sklepach i nigdy mi nie chciała rosnąć. Dopóki nie przywiozłam sobie z Anglii posianych, a później przez sadzonki moje robionych przeze mnie sadzonki i tak do tej pory mi rosną, że teraz się nasiewają same. Jeszcze jakaś konwalia się przybłąkała. Nawet nie wiem skąd. O, kolejne lawendy. Hortensje też mają już pąki. Tutaj jest ogrodowa. Tam z tyłu jest drzewiasta. No i róże. Tutaj właśnie jest taki romantyczny. Po tej stronie mam takie romantyczne rośliny. Najpierw oczywiście są tulipany, jak naokoło domu, a później są róże, lawenda, naparstnica, o już niedługo będzie kwitła, hosty. Jeszcze są te czosnki już przekwitają. I moja ulubiona róża, ona ma takie drobniutkie różowe kwiatuszki. Bardzo szybko się rozrasta. Patrzcie, jakie ma duże przyrosty już w tym roku. I tutaj jakieś skalniaczki, jakie się wymieszały fioletowo-niebieskie z różowymi. Ładnie wyglądają. I lawenda, patrzcie, tutaj ona ma fajne słońce. I już, o, jakie ma fioletowe pączki. Bukszpany muszę przyciąć, jeszcze tego nie zrobiłam, ale już tego wymagają właśnie. I tutaj z przodu teraz będą kwitły jakieś liliowce i lilie. Tutaj na różowo z tyłu te srebrzyste, zawsze zapominam nazwy. Bukszpan, trzmielina i tam formuję na nóżce tuję szmaragdową, żeby było coś wysokiego tutaj. Ale muszę się coś zastanowić, co by tu jeszcze, bo wiosną tutaj jest bardzo kolorowo, a później jak wytnę, to jest właśnie tak trochę ponuro i zanim te iglaki się rozrosną, już takie płożące dopiero teraz tu posadziłam, jeszcze nie są takie ładne. Zanim mi to zarośnie, żeby to jakoś fajnie wyglądało. No i oczywiście tutaj też taras trzeba będzie zrobić. Jeszcze tutaj te bloczki trzeba obrobić, schody. To wszystko będzie tutaj właśnie z płyt granitowych, tak żeby pasowały do tej opaski z granitu. No i w ogóle do całego granitu, bo jego mamy bardzo dużo. I ten żwirek.
A ja zaraz zajmę się tutaj podjazdem, bo ten żwirek, który tutaj wysypaliśmy, było bardzo głęboko tutaj wybrana ziemia. Właściwie to chyba jak pod autostradę, powiem Wam. Później nawieźliśmy bardzo dużo piasku, żwiru, na to był gruby bazalt i dopiero później był ten żwirek. I chciałam, żeby było to właśnie tak jak w angielskich ogrodach, gdzie mają przed domem wszyscy, właściwie co drugi dom ma taki żwirek wysypany, ale nie wiedziałam, że to musi być żwirek kruszony, łamany, a my mamy takie zwykłe otoczaki z pobliskiej żwirowni i właściwie jak się jeździ tutaj autem czy chodzi, to się można, jak w bagnie, nogi grzęzną. Ale to też przez to, że bardzo grubo zostało go wysypane. Tutaj poszła cała wywrotka na ten podjazd. Nie pamiętam dokładnie, bo to było dwa lata temu. Coś ponad 200 zł, 280 czy 260 chyba za tonę, jak dobrze pamiętam. I cała wywrotka tutaj poszła, czyli bardzo dużo. I teraz wybieramy to właściwie, żeby było bardzo cieniutko tego. Zaraz będę to rozgrabiała i wtedy ubijemy to ubijarką, tą samą, co została ubita ta kostka. Tam na początku właśnie wjazdu tak jest zrobione i tam się nawet fajnie już jeździ i chodzi. Tak to będzie właśnie wszystko wyglądało. Aha, pokażę Wam jeszcze, co dzisiaj sobie kupiłam na Dzień Matki. Poszłam z moim małym do szkółki i kupiłam sobie, właściwie to mój synek mi kupił takiego klona. Klon japoński, tak? Takiego jeszcze nie miałam. Mam czerwony, który właściwie to bardzo licho rośnie, bo ciągle coś mu nie pasuje. Przywiozłam go sobie z Anglii, ale no mam nadzieję, że w tym roku jakoś ruszy, bo mu zmieniłam miejsce. I kupiłam sobie do tego jeszcze taką azalię, takiej jeszcze nie miałam. I to jest azalia Homebush, tak się nazywa. Homebush, patrzcie, jakie ma takie piękne kwiatki, takie piłeczki. I teraz przejdziemy do tak zwanej przeze mnie alei rododendronowej. Jeszcze zanim rododendrony, to pokażę Wam jeszcze na prędce, że kalina jeszcze kwitnie. Patrzcie, jakie ma piękne piłeczki. Muszę sobie zrobić szczepki, ale nie będę robiła szczepek takich urwanych, tylko po prostu te gałązki, które leżą tutaj przy ziemi, to sobie zasypię i przegniotę kamieniem, puszczą korzenie i na wiosnę sobie porozdzielam i posadzę tam z tyłu. I tutaj właśnie jest potrzebne już też plewienie i muszę się tym zająć. O, aleja rododendronowa. To moja mama mi tutaj posadziła w tamtym roku te wszystkie rododendrony, bo mnie nie było. I patrzcie, jak się fajnie złożyło, że są same kolory, właśnie taki fiolet, róż, takie bordo, wszystkie w tej samej tonacji. I to właściwie na przemian. Tutaj jeszcze między nimi, jak sobie posadzę taki właśnie bordowy jak tamten, to będą tak na przemian fiolet bordo, fiolet bordo. Takie ładne kolory. I tutaj, o, też między nimi są hortensje ogrodowe. No, trzeba je podlać, bo jest bardzo sucho. Nie wiem dlaczego, jak wszędzie dookoła pada, to u nas nigdy nie pada. Nie dość, że mam tu bardzo żwirowatą ziemię, przepuszczalną, czyli ona w ogóle tu nie stoi, to jeszcze w dodatku tu nie pada. Jest bardzo sucho. Jak w 2015 umarło mi ponad około 200 drzewek tui właśnie przez tą suszę i zarazę, która je dopadła. Tutaj na końcu rododendron, który w ogóle nie kwitnie. Chyba go stąd przesadzę. Coś mu nie pasuje. I chyba jutro będę musiała znowu trawę skosić. I tak wyglądają te rododendrony. Mam nadzieję, że szybko urosną i że tu będzie naprawdę ładne tło, kiedy będę patrzyła z domu, z okna, z kuchni. To będzie tutaj właśnie na wiosnę tak kolorowo. Po kilku godzinach, nie wiem dokładnie ile mi to zajęło, 2-3 godziny, już jest wieczór i kamień rozgarnęłam na boki. Wygląda to trochę jak biblijne morze. I teraz ktoś silny, silniejszy ode mnie będzie ładował to na taczki i przewoził mi do tyłu. I tam będę dalej budowała Ten skalniak pod tarasem. Jest już wieczór po 7 godzinie. Słońce dalej mocno świeci. Trawkę tutaj obcięłam, skosiłam wczoraj. To jeszcze ten kamień trzeba wywieźć z podjazdu. To wywieziemy go tam na parking, bo tam jeszcze jest ten bazalt i trzeba go też tak przykryć jak tym kamyczkiem jak tutaj. Tak jak widzicie, ścieżki mam obsypane tą podsypką, żeby powchodziło wszystko jeszcze w szczeliny. I mama mi dzisiaj skosiła przez kilka godzin. Kosiła tutaj cały ten tył. I tutaj właśnie mamy takie duże boisko. Już niektóre róże kwitną. Tak się zawrócę. O, jaka już lawenda piękna. To ma piękny, cudny kolor i zapach ta róża. Tutaj ta biała, różowa, drobniutka niedługo będzie kwitła. A tutaj z tyłu jest taka pełna, ładna. Taka i naparstnica tak samo już rozkwitła. I dzisiaj pięknie tutaj dużo pszczół było. Sobie wchodziły i piły nektar. Zobaczcie, jak zielono. No oprócz tej trawy tutaj, co jest opryskana, to jest sucha, ale tutaj jest zieloniutko. I w końcu widać sad tam z tyłu, że tam są jakieś drzewka. Muszę tutaj uważnie patrzeć, żeby się na jakiegoś węża nie nadziać. Jaszczurek mam pełno, węży jeszcze nie widziałam, ale wiem, że są. Tutaj mam taką rabatę, ona trochę ginie właśnie w tej strasznej trawie. Zaraz przed sadem posadziłam sobie w rzędzie tuję i zrobiłam właśnie sobie taką rabatę. Ona ładniej będzie wyeksponowana, kiedy w końcu będzie przed nią piękny trawnik. No i tutaj ten sad, on tak powoli rosną te drzewa, bo jest tutaj bardzo sucho.
Ale w końcu się weźmie za siebie. Niektóre są już dosyć spore te drzewa. No tylko ciężko z tym owocowaniem, bo miały bardzo dużo kwiatów, ale niestety jak przyszły te przymrozki, to ścięło kwiaty i pewnie owoców będzie bardzo mało. Tato sobie tutaj robi eksperymenty, szczepi różne odmiany na jednym drzewku. Niektóre się przyjmują, niektóre nie. I na końcu ja mam brzozy, no tu je tak samo, ale są jeszcze brzozy, buki, sosny, jarzębina, kilka drzewek. W rogu tam jest kompostownik. I tak to właśnie wygląda. To na razie tyle na ten odcinek. I już niedługo zaczną kwitnąć bardziej róże w następnym tygodniu. To będę nagrywała co dalej.